To lecimy.
Ok, mam przed sobą Playbooka, jak zresztą widać. A przekątna ekranu siedem cali, kamera H D trzy mega z przodu, kamera H D pięć mega z tyłu, przyciski do regulacji głośności i play na górze. Zobaczymy, czy działają. Chyba nie szczególnie. A po prawej stronie Playbooka, jak zresztą widać, a przekątna ekranu siedem cali, kamera H D trzy mega z przodu, kamera H D pięć mega z tyłu, przyciski do regulacji głośności i play na górze. Zobaczymy, czy działają. Chyba nie szczególnie. A po prawej stronie nic, po lewej stronie nic, dwa głośniki i od dołu a wejście na stację dokującą, wejście micro U S B do ładowarki i port H D M I. Jak widać, wersja szesnaście giga. Teraz zobaczymy, co mamy w środku. Ekran główny z zakładkami jak w BlackBerry sześć. A możemy go rozwinąć. Jak widać, wszystko działa szybko, płynnie i bardzo podobnie do tego, co mamy w systemie dla telefonów. Możemy zwinąć tak. A, czyli podobnie, ale nie tak samo jak w BlackBerry sześć. Poziom naładowania, Bluetooth włączony, a zablokowany i połączenie Wi-Fi. Tego nie będziemy im rozłączać. Ha, no i zobaczmy, co jest w środku. Jak widać, dokumenty w P D F-ie będziemy mogli odtwarzać od razu, bez konieczności instalacji dodatkowych aplikacji. I teraz wychodzenie z aplikacji wygląda tak. Ruch od ramki przez ekran i możemy dowolnie tą aplikację włączać, wyłączać i ona cały czas pracuje w tle. Zobaczmy, co mamy dalej. Kalkulator działa w trybie pionowym nie. Mhm. Czytnik Kobo. Zobaczymy, czy są jakieś książki. Chociaż pewnie trzeba się będzie zalogować.
O, a jednak mamy jakieś książki, tylko się będą ściągać, to może zrobi się to w tle. Odtwarzacz muzyki. Standardowe sortowanie ar- według artystów, według albumów. Działa. I według gatunków. Zobaczmy, czy to jest... Tutaj akurat nie ma menu. <clears throat> A co tu jeszcze możemy mieć ciekawego? Pakiet biurowy. Chyba nie działa. A jednak działa.
Działa.
Przykład Excela. O, mamy aplikację S A P już. Hmm.
Albo i nie mamy.
Chyba mamy czarny ekran. No ale w każdym razie... O! Aplikacja jest. Jak wygląda? No to działa. Albo i nie. Zamykamy, idziemy dalej. No i chyba najważniejsze, przeglądarkę. Zobaczmy co. Klawiatura ekranowa. Idealna do pisania kciukami. Wpiszemy.
No, una pregunta. Para él no funciona el teclado de su persona. Como aquí le Sí. Aquí no podemos preguntar. Ah, que no tiene, ¿no? Ah,
Chyba jest trochę przeciążony internet, ale jak widać sama przeglądarka działa. O, jest załadowane całe. Coś nam chyba nie wychodzi, ale możemy otworzyć jakiś link, zobaczmy. A, tu mamy chyba trochę więcej światła. Tutaj działa menu górne, mamy zakładki, możemy dodać nową zakładkę.
Jak widać, Playbook poradził sobie nawet ze stroną naszego forum, co nie jest takie częste. Zamykamy zakładkę, zos-, zostawimy komuś B B Newsa, niech się cieszy. A media, kamera,
Uh, the T I one, I don't know.
przednie,
I guess Mike Perkup.
hop, pięć megapikseli i kamera przednia. A gdzie to się włącza? Aha. Jak widać, jesteśmy tutaj. Do tego już chyba nie chcemy. Zamykamy po kolei aplikację. Czego jeszcze nie było? Aplikacje z zdjęciami. I na sam koniec gry. Tyle, że jeszcze nie ma wyczekiwanego Need for Speeda. Mamy za to Quake'a trzy, chociaż w wersji niegrywalnej, tylko demo. Jak widać, działa bez naszego, bez naszej pomocy. Ale wszystko działa tutaj w tle jednocześnie. Może jeszcze otworzymy jakieś wideo. Mhm. Wszystko naraz, nie widać zwolnienia systemu. To chyba tyle jak na pierwszy kontakt. Wyrzucimy teraz wszystkie aplikacje, które tutaj otworzyliśmy. I to tyle.